Islandia. Wyspa na Oceanie Atlantyckim. Wyspa kraj tuż pod kołem podbiegunowym. W surowym klimacie mieszka więcej owiec niż ludzi. Populacja całego kraju to około trzysta siedemdziesiąt tysięcy mieszkańców. Przeważnie Islandczyków. Drugą grupą narodową są tu Polacy. Aż sto trzydzieści dwa tysiące ludzi mieszka w stolicy kraju, w Reykjaviku. W drugim co do wielkości mieście, w Akureyri, mieszka niemal dwadzieścia tysięcy ludzi, czyli mniej niż Polaków na całej wyspie. Naszych rodaków jest już ponad dwadzieścia pięć tysięcy. Są wszędzie, pracują w gastronomii, turystyce, transporcie. Spotkać ich można nawet na Westfjordach, czyli krainie, która porą zimową jest totalnie odcięta od reszty wyspy, a to za sprawą obfitych opadów śniegu. Chyba większą populację od Polaków stanowią tu elfy. Trolli może jest trochę mniej. Tu też żyją krasnoludy. O krasnoludach wiadomo najmniej. To tajemnicze istoty skrywają się w głębi gór. Góry i jaskinie to też dom dla trolli, które silnie związane są z legendami narodowymi. To znak rozpoznawczy Islandii. Ale te legendarne stworzenia potrafią być złośliwe. Zresztą jak i same elfy. Zdarza się, że elfy sprzeciwiają się budowie nowej drogi. Jeśli mieszkańcy ich nie posłuchają, elfy potrafią doprowadzić do wstrzymania budowy, sprowadzając różnego rodzaju katastrofy. Dlatego teraz nikt z nimi nie dyskutuje. Nie chcą, to nie. Trzeba znaleźć inne rozwiązanie. Wiara w elfy jest tu powszechna. Zakorzeniła się bardziej niż protestantyzm oficjalnie obecny na wyspie. Buduje się im schronienia blisko swoich domów, bo ich obecność przynosi szczęście i opiekę. Są tacy o ponadprzeciętnej wrażliwości, którzy mają z nimi kontakt. My byliśmy blisko. Mitologię islandzką rozpowszechnił brytyjski pisarz. Władca Pierścieni Tolkiena oparty jest na legendach zasłyszanych przez niego od dwóch Islandek, które służyły w jego rodzinnym domu. Islandczycy są do dziś na niego źli, że przywłaszczył i przekręcił ważne dla nich przekazy. A tak wygląda Mordor, ten prawdziwy, na styku dwóch kontynentów, Europy i Ameryki Północnej.
Islandia, choć należy do Europy, usytuowana jest na dwóch kontynentach. Tu symboliczny most łączący Europę i Amerykę. Ta granica stale się powiększa. Wiara w te, ale czy na pewno, mitologiczne stworzenia towarzyszyła Islandczykom od zawsze. Życie w tak surowym klimacie wymagało bowiem wsparcia sił natury, a czasem i magii. Tu w Hólmavík, w muzeum poświęconym magii na Westfjordach, znaleźć można przepisy i zaklęcia gwarantujące szczęście czy pieniądze. Czasem praktyki były dość przerażające. Te spodnie z ludzkiej skóry czarownik ściągnął z mężczyzny tuż po jego śmierci. Ważne, by były w jednym kawałku. Potem sam je nosił, a do moszny należało włożyć monetę ukradzioną wdowie. To niby gwarantowało stały dopływ gotówki. Na tę wyspę położoną na styku dwóch płyt tektonicznych pierwsi osadnicy przybyli późno, bo dopiero w ósmym wieku. Byli to mnisi z Irlandii, a zaraz potem Islandię opanowali wikingowie. Zresztą badania genealogiczne wskazują, że tak było. Dla Islandczyków sprawa genów ma zasadnicze znaczenie. Drzewa rodowe w każdej rodzinie po to są tworzone, by nie dopuścić do małżeństw wśród kuzynostwa, bo przy tak małej populacji o to nie trudno. Islandczycy od dziewięćset trzydziestego roku, czyli jeszcze przed przyjęciem chrześcijaństwa, zbierali się na tych polach, na równinie Thingvellir i wspólnie radzili nad swoją przyszłością. Wymieniali się informacjami, czym która wieś dysponowała, czym się można wymienić i sobie pomagać, by przetrwać na tej surowej ziemi. Ten zwyczaj przetrwał do dziś. Pierwsze po każdych wyborach posiedzenie islandzkiego parlamentu, czyli Althing, odbywa się właśnie tu. A później przenoszą się do Reykjaviku. To tak zwany Biały Dom, siedziba prezydenta i premiera. Tak, nie ma tu ochrony ani przepychu. Nieco bardziej okazały jest parlament. Islandczycy opracowali taki system wyborczy, który wyeliminował całkowicie korupcję polityczną. Jak widać, da się. Ale wróćmy na chwilę do przeszłości. Z braku dostępu do innych materiałów budowlanych, przypomnijmy, drzewa wycięli i spalili, bo trzeba było się czymś ogrzać. Budowali domy torfowe. Aby utrzymać ciepło, izby były dolepiane jedna do drugiej. Wewnątrz długie korytarze zapewniały dobrą komunikację między całą rodziną, bez potrzeby wychodzenia na zewnątrz.
Zresztą do dziś udało się utrzymać najstarszą świątynię chrześcijańską na Islandii, także zbudowaną z torfu. Grafarkirkja powstała w siedemnastym wieku. Obok współczesny kościół protestancki, który jest nie tylko świątynią, ale i miejscem spotkań lokalnej społeczności. Tablica z nazwiskami pastorów i pastorek, właściwie imionami, bo Islandczycy nie mają nazwisk. Noszą swoje imię oraz te przyjęte po ojcu, rzadko po matce, z dopiskiem syn lub córka. I tak dla przykładu Jonsson to syn Jona, a córka Jona byłaby Jonsdottir. Mówi się, że Islandia jest bogatym krajem, na pewno drogim. Islandczycy żyją bardzo skromnie, po protestancku. Wielu zajmuje się rolnictwem, żyją z połowów ryb suszone na wolnym powietrzu, wciąż stanowią podstawę diety każdego mieszkańca wyspy. Mówi się, że gdy Islandczyk szuka żony, to większe szanse ma ta, która potrafi przyrządzić danie rybne na trzysta sześćdziesiąt pięć sposobów. Tak, aby każdego dnia w ciągu roku urozmaicić doznania kulinarne rodziny. Ten kraj utrzymuje się z połowów śledzi, dorszy, z ekologicznych hodowli łososia, no i z wielorybów. W tym roku przedłużono zakaz polowań na wieloryby i wiele wskazuje na to, że kraj już do tego zwyczaju nie wróci, bo coraz większą popularnością cieszą się rejsy turystyczne. To też przynosi więcej dochodów, bo któż nie chciałby zobaczyć płetwali, orek czy humbaków w ich naturalnym środowisku. Zresztą turystyka to coraz większy kawałek tortu o nazwie P K B. Kraj dziesięciu tysięcy wodospadów przyciąga nie tylko tu do tych najpopularniejszych, czyli Gullfoss, co w tłumaczeniu znaczy złoty wodospad, i upadły wodospad, Dettifoss. Ale też i ta diamentowa plaża. Na czarnym powulkanicznym piasku znaleźć można bryłki lodu. Czyż nie wyglądają jak diamenty? W czarnej, klasycznej oprawie. Kawałki lodu odpadają z lodowca i niesione przez rzekę trafiają do oceanu, który wyrzuca je z powrotem na brzeg. Zimą osiągają olbrzymie rozmiary, latem mniejsze, ale wciąż efektowne, naturalne, lodowe diamenty.
Niedaleko diamentowej plaży leży największy w Europie lodowiec. Vatnajökull. Vatna oznacza tyle co woda, bo z jego lodowca swoje źródło ma wiele rzek na wyspie, a Jökull to po prostu lodowiec. Kurczy się on z roku na rok, ale i tak jego wielkość robi wrażenie. jedenaście procent kraju pokrytych jest lodem. Ale gdyby ten lodowiec rozłożyć na całość, to pokryłby kraj grubością trzydziestu metrów. Jego czoła wciąż się kurczą. Mówi się, że lodowce się cielą, czyli rodzą młode. Tak się mówi na proces oddzielania się większych kawałków lodu. Tworzą się z nich jeziora polodowcowe. Prawdziwa pocztówka Islandii. Obok Vatnajökull drugim ikonicznym obrazkiem z Islandii jest ta góra, kościelna. Tak nazywają ją miejscowi, bo przypomina wieżę kościelną. Kirkjufell zyskał popularność dzięki filmowi Gra o Tron. Tam była nazwana górą w kształcie grotu strzały. Góra przyciąga tłumy turystów, którzy nie zważając na chimeryczną pogodę chcą sami upolować pocztówkowy kadr. Nam się udało?